Dzień dobry. W zakładzie przetwórstwa mlecznego twaróg otrzymuje się zazwyczaj w procesie specjalistycznej obróbki mlecznego skrzepu. Do mleka dodaje się specjalne kultury bakterii kwasu mlekowego, obniżające pH i ścinające białko mleka. Dalej kroi się, miesza i oddziela ziarno twarogowe od serwatki. W ten sposób powstaje masa twarogowa, która po odsączeniu od serwatki i pokrojeniu w mniejsze kostki zostaje odpowiednio zapakowana, a potem trafia do hurtowni i na sklepowe półki. Omawiany twaróg nie zawiera żadnych sztucznych dodatków. Zawiera tylko mleko i bakterie kwasu mlekowego. 100 g produktu dostarcza 145 kilokalorii, 14,5 g białka, 8 g tłuszczu, w tym nieco ponad 5 g kwasów tłuszczowych nasyconych, około 3,5 g węglowodanów i tyleż samo cukrów. Twaróg stanowi źródło pełnowartościowego białka, a także witaminy A, B2, B12 i dobrze przyswajanego wapnia. Co istotne, białko obecne w twarogu, czyli kazeina, zawiera komplet aminokwasów egzogennych, czyli takich, których organizm nie jest w stanie sam wytworzyć. Biorą one udział w budowie nowych komórek oraz w odbudowie tych uszkodzonych. Obecna w twarogu witamina A wpływa korzystnie na nasz wzrok. Do tego wykazuje właściwości antyoksydacyjne. Witamina B12 zaś działa korzystnie na układ krwiotwórczy. Z kolei wapń stanowi podstawowy składnik mineralny naszych kości i zębów. Odpowiednie jego spożycie wraz z właściwą podażą fosforu i witaminy D obniża ryzyko osteoporozy w przyszłości. Do tego w licznych badaniach wykazano, że zwiększenie spożycia wapnia może obniżać ciśnienie tętnicze krwi, zwłaszcza u osób z podwyższonym ciśnieniem krwi. Omawiany twaróg ma niski indeks glikemiczny, który wynosi 30. Do tego zawiera mniej niż 5 gramów węglowodanów w 100 gramach. To też może być swobodnie spożywany przez osoby z cukrzycą. Twaróg tłusty Bieluch może być wykorzystywany do kanapek. Pieczywo razowe z twarogiem i dodatkiem szczypiorku lub rzodkiewki to doskonała opcja jako część śniadania. Produkt może być też wykorzystywany do różnego rodzaju wypieków oraz słodkich deserów.